Dziś pojedziemy na wspaniałą uroczystość do Podkowy Leśnej. AutoSacrum, czyli święcenie pojazdów. A tą wyprawę rozpoczynamy w Muzeum Techniki Motoryzacji w Otrębusach. Pamiętam całe lata temu, jak byłem jeszcze małym chłopakiem, jeździłem na AutoSacrum z ojcem, żeby święcić tam jego pojazdy. Tyle tylko, że nie były to Cadillaki, tylko jeszcze małe Fiaty.
90. rocznica AutoSacrum i 36. rocznica organizowania przez Muzeum Motoryzacji w Otrębusach, czyli wielkie wydarzenie, 4 maj 2025.
Oj, naprawdę to wielkie wydarzenie. Widać, jak wiele ciekawych pojazdów, motocykli i samochodów właściciele przyjechali poświęcić. A ojca pojazdy tu w Podkowie święcił nieżyjący już ksiądz Leon Kantorski. I jest to spotkanie właścicieli przeróżnych pojazdów, od Wartburgów do Cadillaców. I jak to zwykle przyjechały auta klasyczne, amerykańskie, europejskie oraz piękne weterany. I było to święcenie naprawdę różnych pojazdów, zwykłych i niezwykłych. Tak więc w sumie takie AutoSacrum to przy okazji zlot pięknych samochodów.
Kolejnego uczestnika.
Samochodów osobowych, kolejny pojazd. Proszę bardzo. Tak się podróżowało kiedyś w Polsce.
Taką torbą na przykład. Torba z epoki
To także wie pan, punkciki.
Jest termosik, jest korek.
Tak, i tak czuć ten zapach kawy.
Kawę tak czuć, ale już wypiłem.
Skoro przyjechały duże Fiaty, to musiały się pojawić również Polonezy. Żelazny deszcz to brzmi niebezpiecznie.
Dane tego pojazdu, w jakich latach był produkowany, z którego roku jest ten model. Wielkie brawa do Poloneza jeszcze, poproszę, tak? 25.
I taki dwusuwowy Wartburg doczekał się czasów, kiedy wreszcie jest doceniany. Po AutoSacrum rozpoczął się przejazd weteranami po pięknych, klasycznych miejscach. Pierwszy na trasie był piękny pałac w Brwinowie.
Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Przede wszystkim władze Brwinowa, pana burmistrza i tutaj pana.
I tak to szpital polowy w Brwinowie ugościł wielbicieli klasyków. Mnie, fana aut amerykańskich, strasznie wzrusza taki legendarny Cadillac. Ale cała publiczność natomiast wzdychała do pięknego, kultowego starego Porsche. Ten Mercedes natomiast jest dowodem na to, że auto nie musi być nie wiem jak wiekowe, żeby przyjeżdżać na takie zloty.
On był z Ameryki, a teraz już amerykańska. Proszę, jak oczkami pomrugał przepięknie.
No to akurat prawda, Korweta akurat umie pomrugać.
Kolejny na trasie był piękny pałac w Brwinowie. I zaraz pod wejściem stanął równie atrakcyjny Horch w wersji Pullman. A zaraz obok niego nieco mniej klasyczny, ciekawy Wartburg ze skrzynią biegów przy kierownicy. Na spotkaniu aut klasycznych nie mogło zabraknąć kultowego malucha. Kiedy myślę o maluchach ojca, to nigdy nie sądziłem, że z takim sentymentem będę patrzył na małego Fiata. A zaraz obok, równie mały, ale bardziej klasyczny Fiat 1100.
Barbus.
Barbus brzmi ciekawie.
Proszę Państwa, salonówka nówka, zajrzyjcie do środka.
No istotnie piękny salon. A po powrocie do Otrębus prawdziwa uczta. Ale prawdziwi fani nie mogli jeść, ponieważ podziwiali piękne zabytki. Volvo Lecha Wałęsy zaraz obok Peugeota generała Jaruzelskiego. Gdyby tylko generał wiedział, że z miejsca, gdzie stoi jego auto, będziemy jeździć, święcić samochody.